Witamy serdecznie, tu Jola.
I Tomek?
Dzisiaj chcemy wspólnie przyjrzeć się bliżej kluczowym ideom z książki Jespera Juula Twoje kompetentne dziecko. Tak w skrócie, żeby uchwycić główne myśli z tych fragmentów, które mamy.
Tak. Skupimy się na tym nowym spojrzeniu na relacje między dorosłymi a dziećmi, które proponuje Juul. Wiesz, na odejściu od tych tradycyjnych metod, no, opartych na władzę.
No właśnie. Zacznijmy może od tego, co jest chyba u Juula takie rewolucyjne. Mówi, że dzieci są kompetentne od urodzenia. Co to właściwie znaczy?
No właśnie, bo to nie chodzi tylko o to, że są słodkie, prawda? Kompetencja oznacza tu, że dziecko ym, swoim zachowaniem, swoimi reakcjami, no nawet oporem mówi nam coś ważnego. O sobie, ale też o nas i o naszej relacji.
Czyli takie lustro trochę.
Dokładnie. A kluczowa jest tu idea współdziałania. Dzieci naturalnie chcą z nami współpracować, naśladują nas. Mamy ten przykład Lili w żłobku, pamiętasz?
Tak, tak, z mamą płakała, a z tatą nie.
No właśnie. Bo ona jakby odzwierciedlała niepokój mamy, współdziałała z jej emocjami. A kiedy dzieci przestają współdziałać, Juul mówi, że to nie jest złośliwość.
Tylko co?
Najczęściej albo naruszyliśmy ich integralność, albo po prostu próbowały za długo się dostosować. No i w końcu pękają. Albo jest jeszcze to e, odwrócone współdziałanie.
Aha.
Gdzie dziecko swoim, powiedzmy, trudnym zachowaniem wyraża coś, co rodzic tłumi. Jak ten chłopiec w obozie uchodźców, który nosił smutek matki. Niesamowite, prawda?
Rzeczywiście, to prowadzi nas do tej integralności osobistej. Brzmi poważnie.
To to jest poważne, to jest to wewnętrzne ja dziecka. Jego granice, uczucia, potrzeby. No, wszystko to, co sprawia, że jest sobą. I Juul mówi, szacunek dlatego jest absolutnie fundamentalny.
A jak go naruszamy, tak na co dzień?
Oj, na wiele sposobów. Zawstydzanie, kary, ignorowanie sygnałów. Te przykłady z kawiarni, wiesz, zmuszanie do jedzenia, do całowania. Każde takie działanie to jest atak na poczucie własnej wartości dziecka.
I tu jest ważne rozróżnienie, które Juul robi, prawda? Poczucie własnej wartości, a wiara w siebie. Bo często to mylimy.
Bardzo często. Poczucie własnej wartości to takie wewnętrzne jestem okej, jestem wartościowy, bo jestem. Niezależnie od sukcesów. To się buduje przez bycie widzianym, akceptowanym.
A wiara w siebie?
To bardziej potrafię. Pewność co do umiejętności. I tu Juul ostrzega przed pułapką chwalenia. Pamiętasz, Katrin, na zjeżdżalni? Jaka jesteś zdolna?
Mhm.
Lepiej powiedzieć. Widzę cię, wygląda na to, że świetnie się bawisz.
Bo jak chwalimy tylko za osiągnięcia, dziecko uczy się, że jego wartość zależy od tego, co robi, a nie kim jest. To może podkopać to głębsze poczucie wartości.
Dobrze, to jeśli nie metody, nie władza, nie kary i nagrody, to co w zamian proponuje Juul?
Dialog. Ale taki prawdziwy, autentyczny, oparty na równości, na godności obu stron. I kluczowy jest tu język osobisty.
Czyli
Czyli mówienie o sobie. Nie ty musisz, nie wolno, powinno się, ale ja chcę, ja potrzebuję, ja czuję, nie zgadzam się na. Mówienie o swoich granicach.
to wymaga od dorosłego wzięcia odpowiedzialności za siebie, tak?
Dokładnie.
Za swoje potrzeby, granice.
Dokładnie. Zamiast zrzucać na dziecko albo chować się za bezosobowymi regułami. Ten przykład ojca Jakuba i drzemki jest świetny.
Tak, zamiast walki masz spać, ojciec mówi, potrzebuję pół godziny ciszy.
No właśnie. I wtedy można negocjować, szanując opór dziecka, ale też dbając o swoją potrzebę. To jest zupełnie inna rozmowa. Dorosły staje się wtedy autentycznym wzorem.
I to buduje odpowiedzialność u dziecka.
Tak. Najpierw osobistą za siebie, swoje uczucia, a potem, z czasem, społeczną. To jest przeciwieństwo kultury obwiniania, która skupia się na tym, kto jest winny, a nie na tym, jak naprawić relacje i zrozumieć siebie nawzajem.
Czyli podsumowując to, co najważniejsze z tych fragmentów, to chyba ta zmiana. Zmiana patrzenia. Dziecko jako kompetentny partner w relacji.
Partner, który potrzebuje być widziany, szanowany w swojej integralności i prowadzony przez autentyczny dialog, a nie tresowany.
Właśnie. To jest właściwie zaproszenie do budowania relacji inaczej. Na szacunku, na odpowiedzialności. I to w obie strony.
Tak, bo w takich relacjach my, dorośli, możemy się naprawdę wiele nauczyć od dzieci. To nie jest jednokierunkowa ulica.
A może to jest właśnie ta myśl, z którą warto zostać po tej rozmowie? Czy jesteśmy gotowi nie tylko uczyć dzieci, ale też, no, uczyć się od nich, uznać ich kompetencje, tak naprawdę.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Do usłyszenia.